Carlo Collodi, Pinokio. Zanim zaczniemy, subskrybuj kanał z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnej nowości. Dziękuję. Rozdział szósty. Pinokio zasypia z nogami w piecyku i następnego dnia budzi się ze spalonymi stopami. Pinokiowi bardzo nie podobała się ciemna ulica, ale był taki głodny, że wybiegł z domu. Noc była czarna jak smoła. Grzmiało, a co pewien czas błyskawice pojawiały się na niebie i zmieniały je w morze ognia. Zimny wiatr dął zawzięcie i wzbijał gęste chmury kurzu, a drzewa chwiały się i dziwacznie jęczały. Pajacyk bardzo bał się grzmotów i błyskawic, ale głód był większy od strachu. Po kilku susach znalazł się w wiosce, zmęczony, dyszący jak wieloryb i z wywieszonym językiem. Wieś była ciemna i opuszczona, sklepy miały zamknięte drzwi i okna, a na ulicach nie było widać nawet psa. Wydawało się, że to wioska umarłych. Zrozpaczony Pinokio podbiegł do jakichś drzwi, złapał za sznur od dzwonka i zaczął nim gwałtownie szarpać, mówiąc do siebie: na pewno ktoś usłyszy. Miał rację. Z okna wyjrzał stary człowiek w szlafmycy i zawołał ze złością: czego tu szukasz w środku nocy? Czy zechciałby pan dać mi kawałek chleba? Jestem głodny. Zaczekaj chwilę, zaraz przyjdę. Odparł starzec, myśląc, że to jeden z chłopców, którzy lubią włóczyć się po nocy i dzwonić do drzwi spokojnie śpiących ludzi. Po minucie czy dwóch ten sam głos zawołał: podejdź pod okno i wyciągnij kapelusz. Pinokio nie miał kapelusza, ale gdy stanął pod oknem, strumień lodowato zimnej wody spadł na jego biedną, drewnianą głowę, ramiona i całe ciało. Wrócił do domu przemoczony, zmęczony i głodny. Nie miał już siły stać, więc usiadł na małym stołeczku i położył stopy na piecyku, żeby je osuszyć. Zasnął, a gdy spał, jego stopy zaczęły się palić. Powoli, bardzo powoli poczerniały i zamieniły się w popiół. Pinokio chrapał, jakby to nie były jego własne stopy. O świcie otworzył oczy i usłyszał głośne stukanie do drzwi. Kto tam? Zawołał, ziewając i przecierając oczy. To ja, odparł jakiś głos. Był to Dżeppetto. Koniec rozdziału szóstego. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę i koniecznie subskrybuj kanał z dzwoneczkiem. Będę Ci bardzo wdzięczny. Dziękuję, do usłyszenia. Hej.